Polska gala ślubna to największe targi ślubne w Polsce. W czasie targów można nie tylko zobaczyć liczne pokazy mody ślubnej, ale także dokonać zakupów oraz skorzystać z porad stylistów. W tym roku, jak w modzie ślubnej, tak samo w jak w modzie codziennej, jest dozwolone wszystko. Są suknie wąskie i bardzo szerokie. Jest bardzo dużo przepięknych koronek. Suknie są dostępne w różnych kolorach oczywiście. Myślę, że poza dużymi miastami dominuje biel, natomiast w Warszawie zdecydowanie kolor ekry jest bardzo modny. Natomiast oczywiście różne jasno złote kolory tofi i tak dalej. Przeważnie są to suknie odkryte, ramiona mają i prawie nie ma gorsetów. Oczywiście jeśli jest piękna suknia z gorsetem i ze spódnicą oczywiście też jest dozwolona. Natomiast głównie są to suknie jednoczęściowe, które czasami udają, że są z gorsetem albo odcinane pod biustem. Zresztą w tym miejscu czasami mają kokardki, to też je wyróżnia. Są poszukiwane suknie krótkie z przodu, z tyłu dłuższe. Oczywiście mamy je w swojej ofercie. Wygląda dziewczyna fantastycznie, super się w niej tańczy. Bardzo modne są suknie typu rybka, które fajnie wyglądają, ale z kolei fatalnie się w nich tańczy, bo są nogi związane. Natomiast właśnie w krótkich albo szerokich bardzo dobrze się tańczy, także polecałabym takie. Turn up your radio. Yeah.

We just aren't together. Get just aren't together. just mm -hmm. aren't together. Mm -hmm. together. Mm -hmm. uh -huh. together. Come on now, you need to step it up something. I put in the work and you treat me like I'm nothing. I might as well be alone. So many nights I'm. out about you. Are your ears ringing or am I singing in vain? You the life out of my last vein This time here is now or never. I'm about to hop a plane and say goodbye forever. Be the ex-girlfriend that you wish would never escape. Never replace. Go to sleep, see in my face. That's why these words ain't really true. I'm just frustrated with you. Aggravated. Never hating. The day that you want me for real. I'll be waiting. You could be my son and I could be your earth. Together make making babies till it hurts.